Jesteśmy pod wrażeniem tego twojego początku sezonu, tego jaki on jest nie tylko na wysokim poziomie, no ale przede wszystkim też stabilny.
It's also possible for him. We saw that already in Titisee, that when he's on top and he has mistakes, that he can close this gap within 100 meters.
No i podobnie było w tym sezonie 18-19, no i potem na turnieju było trochę gorzej. Ty miałeś trochę flashbacki z tamtego początku sezonu, wyciągnąłeś jakieś wnioski z tego, co działo się wtedy, czy raczej
So it's still possible, and he will work as hard as
Tak, tak.
tak?
possible to make this possible.
Wiem, że nie wolno w Innsbrucku zmieniać butów.
A to powiedz coś więcej.
No co, no miałem tak jakby, no to był tak jakby, no od początku sezonu skakałem super, no i tak faktycznie jeszcze ten początek był w turnieju spoko, bo byłem piąty chyba tu i później w Garmisch byłem chyba 11.
The situation yesterday was that Sipho was close on the gate, and somehow during the jump or during the celebration, this emotional celebration of Piotr, it somehow opened.
No i namyśliłem, że można <laughs> zmienić buty, a butom trzeba dać jeden trening przynajmniej.
And this could be because of the change of the starting procedure on top.
No, ale byłem na tyle pewny swojej formy, że zmieniłem.
It's different now. The
<laughs> I popłynąłem wtedy, także no, to też jest takie, myślę, lekcja dla mnie, że po prostu jak jest coś dobre, to gdzieś tam trzeba po prostu gdzieś tam na treningu to przetestować, a nie brać od razu na zawody, a wtedy zmieniłem, bo z kolei na Mistrzostwach Świata w Lahti tak jakby też miałem podobnie, że gdzieś tam już te skoki były gorsze i na zawody wziąłem nowe buty, no i było dobrze.
but we cannot explain it how it happened. Now we know it. And they will always have to check it really clearly before each jump now. It's But as I said, it's not like that it was on purpose, because it's not something what is increasing your performance. There's no advantage because of that. So, question about Kamil. Kamil said that you give him challenges for competitions.
<laughs> No, a to była tak jakby w drugą stronę trochę sytuacja, no ale to tak jest czasem, nie? Po prostu, że gdzieś tam
Challenges before the competition. So I don't know what he's talking about. Probably he thinks that he has to fulfill the technical
czasem coś spasuje super od razu, a czasem temu trzeba dać czas, także myślę, że to też tak wtedy było.
No, it's for him at the moment it's he has to find his technical position in the position as the athlete, and then good working energy and good opening of the ski.
No, ale tak by no, mam jakieś tam wnioski, tak by lekcje z tego, także mam nadzieję nie popełniać tych samych błędów.
Sometimes he's rolling too much on the backward position and on the ski and such on the backhand.
Też już z trenerami rozmawialiśmy, także nie mamy tu nic
These are his points, and he was this challenge.
do testowania, tylko robimy naszą robotę.